Historia przyspiesza na naszych oczach. Donald Trump formalnie dopiero dwudziestego stycznia obejmie urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale już w najbliższą sobotę rozpocznie realizację swego programu przywracania normalności w całym zachodnim świecie. Normalności polegającej na bezwarunkowym szacunku dla ludzkiego życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Normalności odrzucającej religię klimatyzmu, w imię której rządy wpychają miliony swoich obywateli w biedę w imię walki z globalnym ociepleniem. Normalności, w ramach której są tylko dwie płcie, a lewaccy aktywiści nie mają wstępu do szkół, gdzie dzisiaj na masową skalę wmawiają dziewczynkom, że są chłopcami, chłopcom, że chłopcami nie są, a w efekcie wielu młodych ludzi popada w problemy psychiczne, w wyniku których okaleczają swoje ciała i to nieodwracalnie. Donald Trump chce jednak również przywrócić normalność w relacjach euroatlantyckich i ma tutaj, na Starym Kontynencie, do wyrównania rachunki z kilkoma delikwentami, w tym z tchórzliwym rewolwerowcem potrafiącym strzelać jedynie od tyłu oraz jego, pożal się Boże, ministrem spraw zagranicznych. I właśnie przyszłości tych panów poświęcone będzie zaplanowane na sobotę spotkanie prezydenta elekta Stanów Zjednoczonych z Andrzejem Dudą. O szczegółach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Na początek, jak zwykle, króciutko proszę Państwa o jedną kluczową rzecz dla rozwoju kanału Polskość to normalność, dzięki której to rzeczy nasze komentarze, zawsze niezależne i zawsze wygłaszane z polskiego punktu widzenia, niosą się szerzej po internecie. Tą prośbą jest kliknięcie przycisku subskrybuj. Budujemy tutaj prężną społeczność polskich patriotów, społeczność biało-czerwonych serc, których jest już na kanale sześćdziesiąt tysięcy. Ale bardzo serdecznie proszę o kolejne subskrypcje, by było nas jak najwięcej i by komentarze, które tutaj się pojawiają, zarówno te wideo, które ja nagrywam, jak i te, które Państwo piszą pod filmami, szerzej niosły się po sieci i docierały do tych z naszych rodaków, którzy cały czas jeszcze padają ofiarą zakłamania polityczno-medialnego establishmentu trzeciej R P, osłaniającego rząd trzynastego grudnia, tę najgorszą ekipę po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jaka rządziła Polską. Donald Trump ma pełną świadomość, że przed nim już niewiele ponad cztery lata do dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, kiedy będzie musiał oddać urząd, nie mogąc ubiegać się o reelekcję na fotel prezydenta Stanów Zjednoczonych. A jego plany są bardzo ambitne. Przez najbliższe cztery lata zamierza przywrócić i utrwalić normalność w całym zachodnim świecie, Mówiłem o tych aspektach już na wstępie. Tu rzeczywiście chodzi przede wszystkim o kwestie aksjologiczne, tych najważniejszych wartości, wśród których kluczową jest szacunek dla ludzkiego życia, ale również odrzucenie ideologii klimatyzmu i wszystkich tych bzdur, które się z nią wiążą. Donald Trump chce jednak przede wszystkim, by zachodni świat, Stany Zjednoczone oczywiście jako jego najważniejszy czynnik, ale cały zachodni świat, cała powiedzmy północno-zachodnia część globu ziemskiego ponownie stała się lokomotywą rozwoju i latarnią cywilizacji. Dlatego też zamierza uregulować na nowo, na nowo ułożyć relacje euroatlantyckie. A że czasu ma niewiele, to już w sobotę będzie gościł w Paryżu. Tam dojdzie do otwarcia katedry Notre Dame, która została zniszczona w pożarze dwa tysiące dziewiętnastego roku i właśnie ją odbudowano. Odbudowano jako perłę architektury, ale przede wszystkim jako wielki symbol zachodniej cywilizacji, bo niezależnie od tego, co Francja zrobiła ze swoim dziedzictwem, co Francja zrobiła ze swoją kulturą, jak Francja w morzu krwi rewolucji francuskiej i późniejszych wydarzeń roztrwoniła cały swój wielki kulturowy kapitał, to jednak katedra Notre Dame pozostaje wielkim symbolem zachodniej cywilizacji, ponieważ fundamentem tej cywilizacji jest chrześcijaństwo. Podczas wizyty w Paryżu prezydent Donald Trump spotka się z Andrzejem Dudą. Ich spotkanie było zapowiadane już od momentu zwycięstwa Trumpa w wyborach. Przypomnę, że zaledwie sześć dni po swoim zwycięstwie Donald Trump zadzwonił do Andrzeja Dudy, złożył mu życzenia e, dla narodu polskiego z okazji naszego Narodowego Święta Niepodległości i jednocześnie zaprosił na spotkanie, by reaktywować politykę Międzymorza, a więc by na nowo dać paliwo tej inicjatywie, która łączy, jednoczy i wzmacnia państwa położone pomiędzy trzema morzami: Bałtyckim, Czarnym i Adriatykiem. Tutaj jest serce Europy. Donald Trump doskonale to rozumie. On chce osłabienia pozycji Niemiec. Wśród tych, z którymi ma rachunki do wyrównania, są politycy niemieccy, ale przede wszystkim państwo niemieckie, czerpiące krociowe zyski z bardzo nierównego bilansu handlowego pomiędzy Niemcami a Stanami Zjednoczonymi, oczywiście na korzyść Niemiec. Ale wśród tych, z którymi rachunki do wyrównania ma Donald Trump, jest oczywiście również prezydent Francji Emmanuel Macron, który jeszcze niedawno przed wyborami parlamentarnymi we Francji, które miały miejsce w czerwcu, mawiał, iż gorszy od Frontu Narodowego Marine Le Pen jest tylko właśnie Donald Trump. Natomiast dla nas najważniejsze, że Trump chce marginalizacji takich polityków jak Donald Tusk i Radosław Sikorski, którzy są niejako programowo nastawieni przeciwko dobrej współpracy euroatlantyckiej, którzy chcą, żeby Europa budowała swoją autonomię strategiczną w oderwaniu od Stanów Zjednoczonych. Trump ma na to zupełnie inne spojrzenie i tutaj wiele wskazuje, że spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą, które w Paryżu nie będzie długie, może być przełomowe. Możemy się spodziewać, że obaj panowie umówią się na kolejne spotkanie już w U S A jeszcze przed dwudziestego stycznia, żeby dłużej porozmawiać, ponieważ w Paryżu będzie aż pięćdziesięciu przywódców państw, każdy będzie chciał spotkać się z Donaldem Trumpem i nawet te znakomite relacje jego z Andrzejem Dudą nie gwarantują, że będzie to rozmowa długa. Będzie ona przełomowa, ale to będzie preludium do tego, by w ostatnim etapie prezydentury Andrzeja Dudy odegrał on pozytywną rolę w pohamowaniu tych autorytarnych zapędów Donalda Tuska i jego ekipy, z jakimi mamy do czynienia w naszym kraju. Donald Trump doskonale to wie, doskonale to rozumie. Pozostaje mieć nadzieję, że politycy Prawa i Sprawiedliwości będą w stanie to wsparcie, które popłynie od Donalda Trumpa przez Andrzeja Dudę, skutecznie wykorzystać. I żebyśmy mogli opierać w związku z tym swoje partnerstwo o Stany Zjednoczone, ponieważ one są daleko, a tu blisko mamy dwóch naszych strategicznych rywali, jeżeli nie wrogów, Niemcy i Rosję. Możemy ich zrównoważyć tylko dzięki przychylności Stanów Zjednoczonych, a w Donaldzie Trumpie mamy tę przychylność gwarantowaną, trzeba tylko umiejętnie to wykorzystać. Jestem ciekaw, czy Państwo podzielają moją opinię, że spotkanie prezydenta Dudy z prezydentem Trumpem będzie miało znaczenie dla polskiej polityki i najbliższe miesiące to będą miesiące dużej zmiany, ponieważ Donald Trump chce, żeby jego prezydentura te najbliższe cztery lata naprawdę zmieniły zachodni świat i odsunęły w niebyt polityczny tych wszystkich, którzy pchali naszą cywilizację ku upadkowi, który widzimy dzisiaj między innymi chyba najbardziej wyraziście w Europie. Tomasz Gdula, dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.